Zmarzlik rozpoczyna pogoń po czwarty tytuł Mistrza Świata. Idzie dobrze Bartosz Zmarzlik. Jest z przodu, Max Fricke też wyskoczył nieźle, no ale pojechał szeroko, z czego skorzystał Matej Żagar. Fricke będzie odbijał drugą pozycję, wchodzi pod Żagara. Holder też zwietrzył tam swoją szansę, ale już Żagar wrócił do krawężnika i pewnie tam zostanie. Zmarzlik jest z przodu po dobrym starcie, dobrym dojeździe, teraz ucieka rywalom, jedzie płynnie. Fricke na miejscu drugim, Żagar trzeci, czwarty Holder, czyli znowu czerwony kask na czele. Dzisiaj to pole pierwsze będzie dawało dużą przewagę, szczególnie w tej pierwszej fazie turnieju. Jack Holder jeszcze marzy, jeszcze się łudzi, że tego Żagara można dopaść. Bartosz Zmarzlik obejrzał się kontrolnie, gdzie jest Max Fricke, ale wszystko pod kontrolą Bartoszu. Zaczyna tak jak lubi, tak jak zaczął w tamtym roku w Gorican, od zwycięstwa. Mistrz świata w pierwszym biegu sezonu dwa tysiące dwudziestego trzeciego wygrywa. Fricke drugi, Żagar trzeci, czwarty Jack Holder. Dobra, proszę Państwa, patrzymy jak jadą Woffinden, Vaculik, Zmarzlik i... Aj, Bartosz Zmarzlik chyba wpakował się w taśmę.
Chyba na pewno. Zaskakujące.
Zaskakujące, ale chyba wiedział, że to pole C nie jest najlepsze i trzeba tu zrobić coś ekstra.
Mhm, aczkolwiek Leon Madsen w pierwszym biegu całkiem nieźle wystartował z pola C, co zresztą potwierdził w rozmowie z Marceliną. No teraz Bartek niestety wjechał w taśmę, zdarza się to rzadko naszemu mistrzowi.
Jeszcze zobaczmy powtórki, czy to na pewno Zmarzlik, żebyśmy nie mieli wątpliwości.
No, operator takowych nie ma. A drgnął delikatnie Patryk i to mogło zmylić Bartka.
Mogło, mogło, rzeczywiście. Yy, będzie jechał rezerwowy, proszę Państwa, za Bartosza Zmarzlika. Taki jest regulamin. To będzie Nick Szkoria, bo on jest pierwszym rezerwowym. Mikkelsen i Lambert nigdy Grand Prix nie wygrywali. Każdy z tych zawodników jest wierny motocyklowi, który wybrał na początku tych zawodów. Nikt nic nie zmieniał. Ciekawą rzecz mówił Bartosz Zmarzlik, że warunki są takie, loteria taka, że właściwie nawet nie wiadomo, co tu zmieniać, bo większe znaczenie ma o start i szczęśliwe ułożenie się w pierwszym łuku.
A jednocześnie sam tor też ulega mocnej zmianie, no bo ta nawierzchnia z biegu na bieg jest coraz bardziej sucha. Dodatkowo od czwartej serii startów pojawiły się traktory, więc no faktycznie jest w tym pewien element loterii, ale koniec końców trzeba na ten motocykl wsiąść, puścić klamkę sprzęgła jak najszybciej i dojechać do mety na pierwszych dwóch miejscach.
Tak, jest element loterii, ale jak patrzymy na obsadę półfinałów, to wielkich niespodzianek w tych półfinałach nie widzimy. Trochę jak ze skokami narciarskimi. Wieje loteria, a później i tak wygrywa Granerud. Także zobaczymy, jak będzie dzisiaj. Mikkelsen, Lambert, Vaculik i Jason Doyle. Pierwszy półfinał sezonu dwa tysiące dwudziestego trzeciego. Idą, dobrze idzie spod płotu Doyle, dobrze Lambert, żółty i niebieski z przodu. Ach, skąd my to znamy, ale żółty przed niebieskim, mimo że Lambert pole wybierał przed Jasonem Doylem. Trzeci jest Mikkelsen, czwarty Martin Vaculik. Kończy się pierwsze okrążenie. Lambert będzie próbował naciskać Jasona Doyle'a. To ważne, Bo jeżeli go nie wyprzedzi, to będzie wybierał pole startowe jako trzeci dopiero w wielkim finale, co mu sprawy na pewno nie ułatwi. Jason Doyle pędzi po wielki finał w Gorican. Lambo podjeżdża, jest groźny, atakuje, nie musi się przejmować tym, co dzieje się z tyłu, bo Mikkelsen daleko, daleko za nim. Czwarte okrążenie rozpoczęte, Doyle z Lambertem na dwóch pierwszych miejscach. Martin Vaculik już bez nadziei, bez szans. Mikkelsen pewnie też się nie łudzi. Musiałoby spotkać Lamberta coś bardzo nieszczęśliwego, ale nie spotyka. Doyle, Lambert, witamy w wielkim finale. I teraz Kuśpik, jak dużo ważył wybór pola Roberta Lamberta? Bo on oczywiście jest w finale, ale będzie wybierał jako trzeci.
Ważył najwięcej.
Zmarzlik, Bewley, Lindgren i Tai Woffinden. Serducha biją oprócz serducha Frediego Lindgrena. Zmarzlik idzie lepiej niż Dan Bewley. Bartosz Zmarzlik jest na czele, jadąc w kasku czerwonym. Woffinden będzie próbował gonić, czy być może ustawi się w kolejce za Bartoszem Zmarzlikiem. Będzie się ustawiał Freddy! Serce nie bije, ale motor zasuwa. Tai Woffinden teraz rozpędzony szeroko. Freddy mu tego nie odda. Co za historia! Goście jadący z najlepszych pól startowych teraz oglądają plecy tych w kaskach czerwonym i białym. Brytyjczycy rozczarowują w tym wyścigu. Tai nie chce się z tym pogodzić. Prawie wpakował się w Fredrika Lindgrena i stracił kolejne metry. Tymczasem my cieszymy się, że z przodu jedzie Bartosz Zmarzlik. Doskonały start i tego już oczywiście nie wypuści. Freddy Lindgren dowiezie dwa punkty do mety. Nie tyle punkty, co miejsce w finale i będziemy mieli sensacyjną, proszę Państwa, obsadę tegoż finału. Zmarzlik i Lindgren. To znaczy, że jak ci serce mocno bije, to musisz je uspokoić. To jest wniosek po tym półfinale. Sezonu dwa tysiące dwudziestego trzeciego. Zmarzlik, Lambert, Lindgren i Jason Doyle idą. Zmarzlik nie tak dobrze, ale jest z przodu. Doyle go nakrywa, wyrywa Doyle'a, leży! Leży Jason Doyle i on się podnosi. Zobacz, on się podnosi, on nie chce powtórki, a to oznacza, że Bartosz Zmarzlik, chociaż teraz go wyniosło bardzo szeroko, jest na miejscu pierwszym. Lambo drugi, trzeci, Fredrik Lindgren. Zmarzlik rozpocznie sezon dwa tysiące dwudziesty trzeci dokładnie tak, jak rozpoczynał rok temu od zwycięstwa, chociaż też było nerwowo. Robią się dziury, ten tor już jest niebezpieczny, ale Bartosz Zmarzlik sobie poradzi. Przewaga gigantyczna nad Lambertem i Lindgrenem. Jason Doyle jedzie, nie liczył na jakieś powtórki, nie liczył na cwaniactwo. Jest na miejscu czwartym, a Bartosz Zmarzlik rozpoczyna okrążenie finałowe. Jeszcze przepłukał manetkę, już mu się gęba cieszy. On już wie, że nikt mu tego nie wyrwie. Proszę Państwa, trzykrotny mistrz świata właśnie rozpoczyna marsz po czwarty tytuł. Zmarzlik wygrywa w Gorican. Brawo!
W światowym żużlu bez zmian. Tory się zmieniają, zmienia się pogoda, a Bartosz Zmarzlik cały czas jest najlepszy. Ogromne brawa dla naszego reprezentanta. Widać zresztą, jak się cieszy, bo to nie był łatwy turniej dla Bartosza Zmarzlika. Sam sobie oczywiście troszeczkę życie utrudnił tą taśmą w drugim biegu, no ale później fakt, z jakich pól musiał startować i w półfinale, i w finale, nie przeszkodził naszemu reprezentantowi ponownie okazać się najlepszym. Wiesz co, ale przy okazji wielkie brawa za fair play dla Jasona Doyle'a, bo byłoby całkowicie zrozumiałe, gdyby Australijczyk był tak sfrustrowany tym, co się wydarzyło, że uznałby, no nie, leżę, nie podnoszę się, mam to w czterech literach.
Would you like to say something in Polish to your Polish fans?
Dziękuję bardzo, że aż tak liczne grono przyjechało was tutaj, żeby nas Polaków wspierać. Także dziękuję bardzo i do zobaczenia e, na stadi- innych stadionach. E, walka o Mistrzostwo Świata myślę, że e, rozpoczęta dobrze. <laughs> Do zobaczenia.
Your round one winner, Bartosz Zmarzlik, congratulations.
From Poland, Bartosz Zmarzlik!
Tak jest. Wiesz co, jak patrzę sobie na to podium i myślę, że następne Grand Prix jest w Warszawie, to nie zdziwiłbym się, gdyby ta trójka znowu o podium się biła. Tor krótki, e, techniczny, Freddy Lindgren już tam wygrywał, Lambert z pewnością będzie czuł się dobrze, Zmarzlik czuje się dobrze wszędzie, bo on generalnie czuje się dobrze na żużlu, e, także za, zawsze jest w gronie faworytów.
At this moment, our three riders will receive well-deserved trophy.
Ta trójka może również kręcić się w okolicach czołówki za dwa tygodnie.
Third place trophy presented by Dubravko Horvat, Director of Technics.
Mimo wyników w P G Ekstralidze, no bo chociażby rezultaty osiągane przez Roberta Lamberta są jeszcze dalekie od oczekiwań kibiców toruńskich, ale dziś Brytyjczyk ma pełne prawo być z siebie zadowolony.
Jest uśmiech na twarzy Fredrika Lindgrena, proszę sobie to zapamiętać, bo nie wiadomo kiedy następny raz.
<laughs> No sam sobie wyrwał to trzecie miejsce. O ile Lambertowi troszeczkę pomógł numer startowy, o czym wspominaliśmy wcześniej, to Fredrik do tego numeru startowego miał pecha, ponieważ wybrał sobie dziesiątkę, jadąc dwa razy z pola C, które rok temu było nie najgorsze, dziś było absolutnie okropne, ale mimo tego Szwed potrafił się na trzeci stopień podium wdrapać.
Second place trophy presented by Hakan Liman, F I A board member.
Bartosz Zmarzlik zrobił sobie, proszę Państwa, powtórkę, dokładnie powtórkę z minionego roku.
First place trophy presented by Tomislav Družak, Envoy of Prime Minister and Secretary of Ministry of Tourism and Sports.
Najpierw wygrane kwalifikacje, później wygrany turniej Grand Prix i pozycja lidera klasyfikacji Mistrzostw Świata. Ostatni raz nie liderem był na koniec sezonu dwa tysiące dwudziestego pierwszego, gdzie musiał zadowolić się srebrnym medalem. Później jak wygrał w Gorican w minionym roku, no to liderem pozostaje cały czas, mimo że mamy już nowy sezon. Teraz cieszy się z kolejnego trofeum do gabloty.
No Bartek Zmarzlik jest przykładem żużlowego perfekcjonisty. On gdzie nie pojedzie, czy to jest cykl Grand Prix, czy mecz ligowy, czy zawody towarzyskie o Puchar Wójta, on zawsze chce wygrywać, zawsze chce być najlepszy i robi absolutnie wszystko, żeby dążyć do tej doskonałości. Znamienny był obrazek, który widzieliśmy przed dzisiejszymi zawodami, jak w mniej więcej o godzinie osiemnastej, w momencie, gdy wszyscy przebierali się w kewlary, wymieniali uwagi O tym za chwilę, bo teraz Mazurek Dąbrowskiego.
And now, let's get ready to hear the national anthem of Poland. Please, everybody, raise up.
Himnu pobjednika, himnu Poljske, himnu Bartosza Zmarzlika.